Nie dadzą nic.
I
Są chamy takie, że nie dadzą nic. E, siemaneczko wszystkim, z tej strony mister Kubiszon i dzisiaj witamy was na nowej edycji RealCraft. Dzisiaj ze mną jest Monte dziewięć iks osiem.
Siema.
Już się dodaje Monte. Co budujemy?
No raczej domek.
Mm, ja sobie muzykę wyłączę tylko w Minecrafcie, bo to denerwuje.
Lol, ktoś prawie odgapił mojego nika.
To odgapi swój nick.
Prawie, a za zo dziewięć iks braknęło mu osiem.
Dobra, to ja robię dróżkę. To... Umiesz budować ładny domek.
Umiem.
To idę na Warblast i buduj.
A szczególnie z tego i z tego materiału. Mm. Tu.
Tu bliżej trochę, tutaj, tutaj. Tu Monte.
Aha. Gdzie tu?
<coughs> Tak. Na tym koblu będą stały drzwi.
Dobra, to najpierw trzeba zrobić jakiś craft.
Ja robię crafting, już zrobiłem.
Kurde.
No bo zrobiłem takie symetryczne, o.
Ach. <laughs> Ale symetryka.
No. Mamy pro. Chatko.
No. Dobra.
Zrobię dziesięć par drzwi, co?
Ja już zrobiłem dwie pary.
No to akurat to po co ja mam robić?
Dobra, jeszcze... Dobra, ja mam na razie jedną.
To, to rób te drzwi już, jak masz robić. I rzuć mi je.
Okej, to będziemy mieć więcej pokoi. Najwyżej.
Rzuć mi je.
Aha, dobra.
Momencik, laguje mi. Muszę zobaczyć opcję. Okej, powróciłem po przerwie. Po prostu muszę zmienić opcje graficzne. Spoko, już jest. Po prostu wszystkie y, ustawienia mi się zmieniły, Monte, wiesz?
Co?
Wszystkie ustawienia mi się zmieniły.
To ja się zajmę domkiem.
Dobra, to ja skoczę na Warblast.
Te craftingi tak by mogły być. Mi pasuje.
Ja na Warblast skoczę. Pokopać te drzewa. Zrób coś a la zamek, co?
Ale zamek.
No.
E, miałam fajny pomysł na ten. Mieszkanko fajne.
Fajny pomysł. Pyk, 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 pyk.
Um.
Ja nie wiem, czy mi materiałów starczy.
Jezus, jak, jak tutaj na tym warplas laguje, wszystkim tak laguje.
Serio?
No. Dobra. Ładny nawet, ładny. Łap, tutaj mam dla ciebie prezent.
Jaki? O, dzięki. Właśnie chciałem ci powiedzieć, że będzie mi więcej potrzebne.
Ja robię już jakieś chesty.
Yy, a skąd weźmiemy piasek, bo potrzebny jest?
Piasek, yy, warp S.
Na szybko.
To dobrze. Albo warp kopalnia.
A.
Mm.
Powiem ci, że jestem strasznie symetrycznym człowiekiem. Jeśli coś nie jest symetryczne, to ja się wkurzam.
Tak? Bardzo się wkurzasz.
Znaczy nie wkurzam się bardzo, tylko takie <laughs> kurczę, ale to nie pasuje.
Ja może zrobię ym, y, jakiś sklep.
Ej, da się, tutaj są te pluginy na sklep?
No, są.
A to fajnie.
A możesz mi dać tak trochę desek, cztery deski jeszcze.
Chyba ci dam więcej.
Trzy dałeś.
A dobra. Bo to wyglądało, jakbym stakował.
Dobra. S, jeden, B, dwukropek.
A jak ktoś do nas chce tu wejść?
Niech wejdzie. Ja zrobię, ja zrobiłem sobie ten y, bank tak jakby. Zrobię bank, że ty...
Ej.
Sp- spróbuj go otworzyć. Y, moment. Okej. Halo, jestem już, spoko. Y, tutaj właśnie zrobię bank, że mogę tu coś rzucić i nikt mi to nie wyciągnie na przykład. Mogę tu włożyć sobie chleb i nikt go nie wyciągnie żadnym sposobem. Chodź tu, Mont Monte na chwilę tutaj.
Nawet ja go nie wyciągnę.
Zaprezentujemy. Monte.
Nie jest symetrycznie.
Monte.
Tak.
Chodź na chwilę tu. Chodź tu, chodź tu. Chodź tu.
No,
Zaprezentuj, że nie da się tego otworzyć.
no dobra. Ech.
A spróbuj coś kupić.
Tak. Nie ma wystarczającej ilości kasy.
Okej. Czy to tak? Tu Monte sobie zrób taki właśnie sklep.
Mhm. Czekaj, jak to zrobić?
Wiesz jak robić sklep. Y, S, napisz spac-, E, S, Enter jeden, Enter B, dwu, duże B, dwukropek, e, duża liczba, e, Enter i dirt.
Napisz mi to może na tym. Na Skype.
Okej. Cięcie sobie iść lepsze.
B. Dlaczego aż
Okej. Okej, jesteśmy już.
mam? Tak, dobra. Nad skrzynką tu.
Aha, nad skrzynką.
Spacja jeden. B. Tutaj trzy litery mi tak.
B.
Nie, dobra.
A, ty wiesz jak to zrobić jeszcze.
Już?
<clears throat> Co?
Już.
Mm. Nie możemy otworzyć? A, nie, a nic nie mogę kupić.
Umiesz? A jak mogę zrobić, żebyś mógł coś kupić?
E, nie, nie możesz nic zrobić. Babcia, nie marudź.
Ja umiem coś sprzedać?
Co?
Umiem coś sprzedać?
Co dodać?
Sprzedać.
Nie, ja robię cięcie i zaraz wracamy. Ym, nie, łap. Okej, moi drodzy, powróciliśmy po krótkim cięciu, którym ja wraz z Monte kopaliśmy i zdobywaliśmy surowce.
Właśnie.
I oto są zarysy naszego ładnego domku. Jeszcze sobie to żelazo trochę przepalam. Jeszcze jedno żelazo i będzie gotowe. To przepalę. Ym, Monte,
Co?
ja sobie z podłogi ukradnę dwie deski.
Tak.
Chyba że mam patyki gdzieś. Mam patyki, to nie muszę układać. To oddaję.
Jestem akurat na tartaku, więc
Okej, to spoko.
nakopałem tyle drewna i tak nie wystarczy.
To źle zacząłem robić w ogóle. <coughs> mm. Na trzy powinno być, czyli jeszcze jedno wyżej. Kur.
Mm. Home. Jest, podłoga skończona. Chcesz drewna, mam czterdzieści osiem.
Co?
To jest drewno, mam czterdzieści osiem.
No to wypełniaj to, czekaj. Tutaj, tak jak ten kobel, tak tutaj. Na poziomie kobla wypełniaj deskami to.
A, rozumiem.
No. Tylko czekaj. No.
Żeby się dało po schodkach.
No.
Ja się tym zajmę.
Ja ci powiem jak, nie? Okej. Dotąd, tutaj. Tu chodź tutaj. Tutaj już nie dawaj tego, nie? Tutaj jest do końca tylko tak. I tutaj w tym miejscu już nie rób, nie? Czekaj. Tam gdzie ten drugi ten. Tutaj w tym miejscu już nie rób. Tak, taką, taką linię zrób. Nie, nie dawaj tego klocka. Bo chcę tu zrobić, wiesz, kolejny poziom. Wiesz, Monte?
A, dobra.
No. Daj mi trochę desek. Ja to dokończę już.
Mam też yy, dwadzieścia osiem takich brązowych. Ale wiem, co zrobię. Ej, da się coś takiego zrobić, że płatne wejście do czegoś?
Nie wiem.
Ej, spróbuję, zrobię taki ten. I tam będzie by, i tak dalej. Jak ja, i tylko ja to będę mógł zrobić. Zobaczę, okej?
Okej.
<laughs>
O, udało mi się, patrz. Idealnie. Idealnie desek wystarczyło. Nie tak.
Tak.
To ja zrobię cięcie i powrócimy znowu, gdy domek będzie kolejna część skończona. Mm, dobra, moi drodzy kochani, yy, widzowie, postanowiliśmy, że tak będzie nasz domek wyglądał. Yy, później między odcinkami dokończymy go jakoś. Na razie ładnie wygląda.
Ym, oto są nasze magazyny. Na razie puste.
Na razie.
Na razie. Mam tabliczki niepotrzebne, jakbyś chciał.
O, to właśnie chciałem robić tabliczki.
To ci wrzucę do tej skrzynki małej tam pod schodami. Mm, momencik, jeszcze zrobimy dla upiększenia. Mm, nie tak, ludzie. O. O, teraz ładnie wygląda i... Monte.
Co?
Kończymy?
W sensie co? Film?
No.
Możemy, na następnym odcinku najwyżej.
Jakiś ładny zamaczek nam wyszedł. Jest trochę niesymetryczny, ale okej. Ja go zrobię, żeby był symetryczny trochę. Oj, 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 jak lag był lekki. Drzwi są tu. Tak, o. Ym, co tam, Monte, robisz? Monte!
Nie da się tak.
Szkoda, trzeba plugin napisać, że to się dało.
Czekaj, idę na neta zobaczyć, jaki jest taki plugin. Bo będę mieć płatnego parkura.
Czemu płatnego parkura?
No będą nam dawać hajs jeszcze, a oni będą przechodzić parkura.
A, i spadną i znowu będą musieli płacić, tak?
Co?
Co?
Nie, jak spadną, to w pole i tam będą mogli sobie wrócić. Ja to zrobię, wiesz?
Okej.
Mm.
Minecraft plugin plugin na płatne.
No, bo jakieś takie gówno to mi wyjdzie, ale okej.
A jak ten, a jak ten serwer się nazywa?
Okay. S V kropka realcraft kropka gomc kropka p l czy jakoś tak.
Okej, dobra. Nie.
Mamy. Yy, lol. No dobra, aha.
Co?
Nie, bo dziwię się, czemu nie mam skina, a zapomniałem, że nie jestem na bezyczu. Mógłbyś się trochę podsunąć? Monte. O.
Okej, nie, nie będę się nad tym kombinować.
Tu taki ogródek zrób może, jakąś farmę, co?
Ej, mam pomysł. Zrobię coś takiego. Przetest... M- mogę przy tobie zrobić test? Muszę zobaczyć.
Czego?
Mam takiego fajnego czegoś.
No dobra.
Na razie się tam buduję, ja ci powiem kiedy.
Dobra, spoko.
Czekaj, ale tutaj nie rób. Tutaj będzie taki ten. B, B,
A.
S, Enter, jeden, Enter, B,
Yy, dobra. Yy, zobaczę, czy mam tego jednego dirta.
No masz, ja ci dam.
Mam, mamy tutaj dirta. No i co?
No i chodź.
Nie mam dirta. Czekaj, muszę go wyciągnąć. No mam tego dirta, no i co?
Chodź.
No.
No. Nie mogę sprzedać. A nie, nie mogę nawet kupić.
Mm, naciśnij tabliczkę przycisk.
E, nie możesz tu dalej sprzedawać.
A sprzedać to się.
Nie ma, nie masz wystarczającej ilości kasy.
Co? Ej, aha, bo to, to chyba trzeba ten.
Hajs mi dobra, weź to niszcz.
Trzeba. Ej, ej, to ja, ej, ja to tutaj dam to.
Chodź tu staniemy i pożegnamy się. Mo Monte, chodź, pożegnamy się tutaj.
Zrobię to sklep. Okej, idę.
E, dobra, z tej strony mis- był mister Kubiszon i dzisiaj ze mną był...
On te dziewięć osiem.
Tak, i oto był czwarty odcinek serii e, SwagStory in Minecraft, czyli swagowe życie. Swagowa historia. Na razie to są początki nasze, ale już mamy chatę. Gramy na tym serwerze teraz od piętnastu minut, jakoś tak będzie. Odkąd zaczęliśmy nagrywać, gramy na tym serwerze, yy, bo była nowa edycja, no i... Dobra, to, to ja kończę. Do zobaczenia w przyszłym odcinku. SwagStory. Monte. Ym, ja i ten, no, Szymon. Będziemy nagrywać tę serię częściej. Jeszcze częściej. Okej, to ja kończę nagrywać. Pa, cześć.
Yeah. Yeah.